Dzień dobry, moje nazwisko Roman Czosnowski. Ja przyjechałem tu zamanifestować przeciwko działaniu sędziego Sądu Rejonowego Wydział Rodzinny i Nieletnich pani Anny Nowak, gdzie przez 3 lata razem z patologiczną matką krzywdzi mojego syna. Przez 3 lata nie podejmuje żadnej konkretnej decyzji odnośnie kontaktów z ojcem. Mam kontakty 2 razy w miesiącu po 4 godziny w obecności kuratora, gdzie matka w czasie trwania spraw nasyła na mnie bandytów, jest wyrok karny. Matka nie ma żadnej reperkusji. W międzyczasie u matki została odkryta plantacja marihuany. Sędzia głaszcze wręcz, daje nawet, czy chyba by chciała nawet dać order. Przez 3 lata razem z patologiczną matką zniszczyły uzębienie u mojego dziecka. Wczoraj w obecności kuratora obejrzałem zęby dziecka przy zabawie. Kurator aż załapała się za głowę, że są zielone zęby, wszystkie są zęby poniszczone. Dzięki pani sędzi Annie Nowak, gdzie nie mam możliwości z dzieckiem pójść do stomatologa, pomóc mu. Wczoraj akurat przy odwożeniu dziecka Kacperek chciał zostać u mnie. Ja mówię: Kacperku, no nie mam możliwości, bo pani kurator jest, musimy się zapytać mamy, czy mama pozwoli, żebyś został. Dziecko jak najbardziej wyrażało chęć. Matka stanowczo, broń Boże, nie ma mowy. W międzyczasie okazało się, że awantura domowa była, w międzyczasie pobiła razem ze swoją matką własną babkę w wieku 80 lat. Czy w takim domu powinien się wychowywać mój syn? Raczej nie, gdzie są narkotyki, gdzie jej konkubent uprawiał marihuanę razem z nią, gdzie handluje narkotykami. Policja wszystko pod dywan zamiata. Pytam się, czy taka sędzia, która krzywdzi dzieci, powinna być w sądzie rodzinnym? Nie. Pani Anna Nowak powinna sama zrezygnować z funkcji sędziego w sądzie rodzinnym i nieletnich w Płocku. Pytanie teraz do prezesa sądu. Czy on się w ogóle zajmie tym cokolwiek? Matka nie ponosi żadnej reperkusji, a ojciec ma takie reperkusje, jakby był jakimś zbrodniarzem. A ja nic nie zrobiłem takiego, żeby po prostu mi ograniczać prawa rodzicielskie. Najchętniej pani Anna Nowak odebrałaby mi władzę rodzicielską i dała konkubentowi, który jest narkomanem, który jest dealerem narkotyków, który cały czas dealuje narkotyki. Dzielnicowy mówi, że tam wszystko jest dobrze w tym domu. Gdzie jest wszystko dobrze, gdzie w międzyczasie jest wezwanie policji.
Imię, nazwisko dzielnicowego, pamiętasz?
Pan Jacek Wiśniewski, który jest dzielnicowym w Bielsku, mówi, że wszystko dobrze w tym domu jest. W międzyczasie 2 razy jest wezwana policja, raz do awantury między sąsiadami, gdzie mam nagranie.
Za drugim razem jest wezwana policja odnośnie stosowania przemocy w stosunku do jej starszej córki, gdzie ona stosuje przemoc i gdzie, pytam się, gdzie jest pani sędzia Anna Nowak, gdzie nie potrafi w ogóle tego cokolwiek wziąć. Są argumenty, są nagrania, nie chcę nawet odtworzyć. Są wywiady kuratorskie odnośnie spotkań moich z moim synem, że kuratorzy sami mówią, że kurator przy tych spotkaniach nie jest potrzebny, bo tylko matka utrudnia kontakty, żeby kontakty się nie odbywały. Przez ponad pół roku do kontaktów nie dochodziła. Pani Anna Nowak starała się przeciągać. Mam pytanie teraz do pani Anny Nowak. Kiedy podejmie decyzję w normalny sposób, że będę mógł z dzieckiem spotkać się, wziąć Kacperka, pojechać gdziekolwiek, nad morze? Czy będę czekał, dopóki Kacperek nie dorośnie i osiągnie 18 lat i powie: tak, tato, ja chcę być z tobą? Pytam się pani Anny Nowak, czy sama zrezygnuje z posady sędziego, krzywdzi dzieci. I to nie tylko mojego z Kacperka. Przez 3 lata razem z patologiczną matką pani zniszczyła zęby. Stan uzębienia jest fatalny Kacperka. Ja nie mam możliwości mu pomóc. Co pani na to? Jakby pani odebrać dzieci w przeciągu 3 lat i by pani widziała po 8 godzin w miesiącu, czy to by jest dobrze? Ja bym chciał tak pani odebrać na 3 lata, żeby pani nie mogła świąt z dziećmi swoimi spędzić. Ciekawe, jakby pani się poczuła. Ciekawe, co by pani dziecku powiedziała, jakby pani musiała go odwozić, bo minęły te 4 godziny. Wczoraj Kacperek bawił się, tatusiu, ja chcę z tobą iść na ryby. Zobaczył, że mam wędkę, bym poszedł z tobą na ryby. Ja musiałem wytłumaczyć Kacperku, nie mam możliwości. Kończy się czas, muszę cię odwieźć z panią kurator. Pani kurator, też łzy mało nie leciały. Mam nadzieję, że ładnie to opiszę odnośnie znęcania się nad babką mojej byłej partnerki. Patologiczna jest moja była partnerka, ale to jest kobieta, prawie ta babka 80 lat, została pobita. Jej konkubent groźby karalne składa jej, że utnie jej głowę. Ludzie, w takim środowisku małe dzieci się wychowują, a pani Anna Nowak, sędzia tego sądu rejonowego, nie podejmuje żadnej decyzji. Ludzie, to jest Polska, czy to jest Afryka? W Afryce mamy, prawdopodobnie murzyni mają więcej praw niż my. Ludzie kochani, to ta pani nie powinna być sędzią. Ona powinna być sama zrezygnować z posady sędziego, bo się nie nadaje. Krzywdzi dzieci. I nie tylko mojego Kacperka. Rozmawiałem z pewnym człowiekiem, którym też akurat patologiczna matka utrudnia kontakty. To wręcz sędzia Anna Nowak mówi, pan źle robi, bo matka nie daje panu kontaktów dziecku. Pytam się, co ten człowiek robi? Czy ja cokolwiek źle robiłem, że w przeciągu pół roku nie mogłem się spotkać z własnym synem, bo matka mojego dziecka patologiczna, która uprawia narkotyki, zamykała drzwi przede mną, wyganiała mnie, wręcz są nagrania. Po co a pani Anna Nowak, sędzia tego sądu, nie chce odtworzyć tych nagrań? Pytam się dlaczego.
Tylko cały czas kłamie i przeciąga. Nie potrafi w ogóle racjonalnie dać normalnych kontaktów z dzieckiem. Pytam się, czy ona by chciała swoje dzieci oglądać 8 godzin w miesiącu, jeszcze w obecności jakiejś obcej osoby. Czy ja potrzebuję takiej osoby, skoro kuratorzy mówią, że oni są tam niepotrzebni? Jeśli nawet chce dać kuratora, to proszę bardzo matce dać. Bo razem z konkubentem narkotyki sprzedaje. Jest to udowodnione. Policja w ogóle w Bielsku nie chce zareagować. Nie wiem, czy bierze współudział w tym, czy w ogóle nie chce w ogóle ich złapać. Czy ma jakieś dochody, jakieś korzyści, nie mam pojęcia. Ile razy było składane, nawet pracownicy MOPS-u składali, że w Bielsku jest dilerka narkotyków. Jakoś policjanci nie chcą zareagować. Mi nie chodzi tylko o dobro mojego syna. Chcę go wychować do normalnego Polaka, który będzie wiedział, co to jest święto, co to jest Kościół, co to jest patriotyzm. Niestety, matka tego nie potrafi zrobić. Jedynie co potrafi zrobić, to na ojca nasłać bandytów i nic więcej. Ty to po prostu tylko chce. Bandytów, jeszcze raz bandytów nasłać. Chcę tylko, żeby kontakt z dzieckiem był utrudniony. Naprawdę prosiłbym o zmianę sędziego, ewentualnie o zmianę w ogóle sądu, żeby kto inny to rozpatrywał. Dla dobra dziecka, bo się pytam, czy normalne jest, żeby ojciec 8 godzin w miesiącu spotykał się z własnym dzieckiem.
Nie, ja.
Pytam się, to jest nienormalne. Osoby w zakładach karnych mają większy kontakt z własnymi dziećmi niż ja mam. Pytam się tutaj nawet panów policjantów, czy by chcieli oglądać własne dzieci 8 godzin w miesiącu w obecności kuratora. Może pan by odpowiedział, jeśli by pan miał taką możliwość.
Czy pan miał przerwę na chwilę, porozmawiali.
Tak, tak. Dobrze.